No dobra, widzowie, trzymajcie wszyscy kciuki, żeby oponent się wycykał i żeby nie zagrał. <laughs> Zadziałało, widzowie, super! I po to właśnie trzymaliśmy kciuki. Mata w 9 Żygalko miał. Pierwszy raz w mojej karierze streamerskiej doszło do sytuacji, kiedy to widzowie uratowali Dudę. Tak jak widzicie, błędy już w pierwszym posunięciu. Poszedł tutaj Karokan z goniec F5 oczywiście klasycznie. I Żygalko ustawił się przez goniec E2. Tutaj faktycznie posunięcie C5 jest takim najlepszym podejściem, najagresywniejszym podejściem, no bo w sumie w sytuacji, kiedy biały tak mięciutko zagrał, no to tutaj wyszedł Francuz, ale z tym dobrym gońcem. No okej, czarny stracił tempo, żeby zagrać C6, później C5, ale wyszło naprawdę fajnie. No i tutaj Duda od razu wrzucił hetman B6 i trzeba powiedzieć, że totalnie dzikie rzeczy dzieją się po biciu na B2. To też jest wariant i w ogóle ta pozycja wygląda, jakby biały miał się za chwilę poddać, co nie? No bo wisi tutaj skoczek, wisi tutaj pionek, no i wydaje się, że po prostu totalnie przewalone. Okazuje się, że są tutaj aż dwa dobre ruchy dla białego. Biały może zagrać skoczek B5 z planem wideł i z planem łapania tego hetmana. Mało tego, można zagrać nawet hetman B1 i poświęcić jeszcze tego pionka, bo bicie na C3 wcale nie jest tutaj dobrym pomysłem, choć pozornie wygląda super. Chodzi tutaj o to, że goniec D2 i po biciu bicie na B7. I tutaj w ogóle biały zgarnia wieżę. Także chore warianty debiutowe. Kiedyś miałem nieprzyjemność zostać tym zaskoczony z perspektywy białego, no i nauczyłem się na własnej skórze. No ale Duda nie poszedł w to hetman bije B2, zagrał bardziej klasycznie, skoczek C6 z większą presją na D4, na co Żygalko odpowiedział D bije C5. To dosyć mierne, muszę powiedzieć, no bo dużo sprzętu się tutaj wymieniło. Faktycznie, wiszą widły w powietrzu, ten skoczek też chce przejść na D4, więc Duda musi zagrać król F8, żeby nie wyłapać tutaj Lańska. No ale właściwie czy są tutaj jakieś realne problemy? No tak nie wydaje mi się. W partii skoczek G7, biały zrobił roszadę. No i teraz właściwie jest tutaj jeden problem do rozwiązania. Mianowicie trzeba tę wieżę z H8 wrzucić do akcji. Zauważcie, że ta wieża jest bardzo nierobotną figurą, więc jakieś król G8, H6, król H7 i jak ta wieża wkroczy na linię C, no to będzie super. Problem jest tylko taki, że jest to niesamowicie czasochłonny plan i to jest główny problem tej sytuacji. No i tutaj w ogóle w partii zdecydował się na całkiem, całkiem wredne hetman B6, czyli tak jak widzicie, Polak wraca do punktu wyjścia, jest tutaj zainteresowany tym pionem z B2. W partii wybicie, odbicie, goniec D3, czyli oczywiście biały się nastawia na atak na królewskim, no ale czarny się tutaj zaktywizował, no i w sumie ta pozycja wygląda bardzo zdrowo. I kurczę, no chciałoby się tutaj zagrać G6, co nie? Wyjść tym królem i wtedy byłoby fajnie. No tylko wtedy czarne pola bardzo mocno siadają. A z drugiej strony nie można zagrać H6, król G8, król H7, no bo oczywiście ten goniec tutaj pilnuje, więc no w najbliższym czasie ta wieża nie wkroczy do akcji, no i to jest pewien problem. No ale wiadomo, są plusy, są też minusy, więc tutaj Duda walnął na B2. No i cóż, skoro się mamy tutaj bronić, no to lepiej bronić się za coś. Więc tutaj pionek został skubnięty. W partii wieża B1, hetman odszedł. No i tutaj oczywiście można było pomyśleć o biciu na B7, no ale jest konkretny problem, tak? Czyli wisi tutaj wieża. W związku z tym biały to przygotował i zagrał najpierw wieża E3, żeby ta wieża już nie podwisała, no i teraz wieża bije B7 już grozi. A Duda ma w to wywalone. Po prostu kasuje kolejnego pionka. Biały tutaj sobie odszedł, no i Duda wymienił gońca. No i w sumie jakby się tak przyjrzeć, no to bardzo fajny progres został tutaj wykonany, co nie? No bo można się wycofać, za moment już jakieś manewry królem, czy to na H7, czy to na G7 będą możliwe, więc ta wieża wkroczy do akcji. No komputerek twierdzi, że biały ma wystarczającą rekompensatę, co z praktycznego punktu widzenia nie jest takie oczywiste, no bo jednak dwa piony w plecy, więc pozycja wygląda zdrowo. No ale tutaj Duda troszeczkę zbyt optymistycznie postanowił połknąć kolejnego pionka. No i zbił tutaj na C2 i pozycja jest przegrana. I to jest właśnie ten moment, który widzieliście we wstępie. No i okej, mat w 9. Brzmi to jak coś bardzo trudnego do wypatrzenia, ale to jest taki stockfishowy mat w 9. Z ludzkiego punktu widzenia to mat w 3 ruchach, 4 ruchach. Także przysięgam, w szoku jestem, że Żygalko tego nie znalazł, bo on nie miał tutaj 11 sekund na zegarze, że nie miał czasu się zastanowić jakaś nerwówka, tylko 2 minuty. No i zobaczcie, no w sumie proste.
Wieża bije B7, mata tutaj żadnego nie ma, no i grozi mat na F7, no proste, prawda? No i teraz jeżeli nastąpi F6 czy F5, no to hetman wkracza z szachem, król odchodzi, hetman wkracza z szachem i mat. Mat w 9 jest dlatego, bo tutaj <laughs> można oddać hetmana, co nie? No to takie typowo stockfishowe i tutaj oddawać materiał i przeciągać, no ale wiadomo, że jest przegrana. Także wieża bije B7, naprawdę prymitywne, naprawdę proste zagranie, no więc myślę, że to nam, widzom, nam kibicom należy ten ratunek wpisać do statystyk, no bo ewidentnie nasze trzymanie kciuków zadziałało tutaj idealnie, ponieważ po tam 20 sekundach zastanowienia biały zagrał wieżę B3, co jest tutaj głupim pomysłem. No i teraz Duda na to odpowiedział ruchem B6, no żeby piona na B7 nie stracić. No i trzeba powiedzieć, że pozycja no nie jest prosta. Są trzy piony więcej, ale jest jedna wieża mniej, jeżeli chodzi o figury biorące udział w akcji. Więc to jest problem, no, nad którym będzie się trzeba pochylić i naprawdę no, przynajmniej ze 3-4 posunięcia będzie trzeba zainwestować, żeby tę wieżę wydobyć. No oczywiście można tam myśleć o jakimś króle 7, no ale wiadomo, że ten król na E7 nie będzie bezpieczny, więc to nie jest prawidłowe rozwiązanie. I w partii wieża C1, no to Duda zagrał hetman E4, czyli Polak Rodak wyszedł z założenia, że jak tutaj wymieni hetmany, no to wtedy jego król faktycznie będzie mógł sobie wkroczyć do centrum, będzie już bezpieczny i wtedy będzie można sobie tutaj pohasać. No ale oczywiście Sergiej Żygalko nie wymienia, hetman C7. No i Duda stwierdził, że skoro z tej strony nie uda się tej wieży wydobyć, no to jak nie z tej, to z drugiej. No i tu zostało zagrane posunięcie H5, czyli ta wieża tak od boku będzie chciała tutaj wejść do gry. No to biały wieża F3, czyli teraz faktycznie próbuje wlepić tego mata na F7, no ale teraz jest obrona, więc hetman tutaj przeszedł do defensywy. No ale no faktycznie mata nie ma, ale problemy dalej pozostają. Mianowicie ta wieża zostaje teraz przegoniona. Biały zjada oba pionki, więc przewaga materialna mocno topnieje. No i widać, że ten pion z linii A będzie zasuwał sobie do pola przemiany.
Ale też pan Sergiej zjechał na 20 sekund, co jest problemem. W partii H3, król G8, bicie na A7. No i teraz należało wtrącić H4, żeby tej wieży tutaj nie wpuszczać. W partii poszło wieża H6, też logiczne w sumie. No i pion został skasowany i teraz Duda hetman G5, czyli przyczajony tygrys, wieża została zaatakowana, a jednocześnie pole G6 zostało tutaj zwolnione, więc będzie można przycisnąć na punkcie G2. W partii hetman C6, więc też kontra nastąpiła i jednocześnie defensywa, no więc Duda uciekł, no i teraz są problemy. No bo zauważcie, że no każdy od poziomu 900 elo do poziomu 2900 elo grałby tutaj białymi ten sam plan. Czyli biały po prostu sobie idzie do pola przemiany, dorabia drugiego hetmana, no i Duda może się poddać. Plan prosty, łopatologiczny, taki <laughs> plan jaskiniowca można powiedzieć. No ale jest to naprawdę duży problem. No i teraz Duda stawia na kontratak, więc poszło H4, no i planem jest przyciśnięcie punktu G2. Na to biały odpowiedział A5. Powinien w ogóle zagrać król H1. Ja wiem, że to biednie wygląda, no ale mata nie ma, więc <laughs> miało to sens. No ale w partii mamy A5, czyli biały leci na atak, wieża G6. No i teraz, żeby mata nie dostać, no to trzeba było zagrać G4, no ale to się wiąże oczywiście z biciem w przelocie. I teraz pozycja no stokwiszowo w granicach równowagi, no może delikatna przewaga po stronie czarnego, ale jest tutaj bardzo istotny czynnik w tej sytuacji, mianowicie król jest osłabiony. A jak król jest osłabiony, no to zawsze jakieś tam sztuczki natury taktycznej mogą się pojawić. No i Duda odszedł na F5, po czym przeciwnik zasuwa pionem dalej. No i teraz Duda wybił, no i już widać, że ten król, no po pierwsze jest bardzo, bardzo osłabiony. No gdyby ten pion stał na G2, no to czarny ma przewalone. Pion na G2, król się chowa na H1, kompletnie nie ma się do czego przyczepić, a ten pion maszeruje. Natomiast, że ten pion stoi na G3, no to można sobie tutaj pohasać. I co ciekawe, bicie na H3 wcale nie jest tutaj najlepszym wyborem, bo biały może zagrać hetman C7, obronić, no i teraz ten pion sobie będzie maszerował gładko dalej. I Duda znalazł tutaj bardzo chytre rozwiązanie. Nerwowo było, no bo 17 sekund na zegarze, no ale Duda znalazł hetman D3 i sztuczka polega na tym, że teraz hetman C7 no już nie zdaje egzaminu, no bo oczywiście ten pion z A6 podwisa.
Więc właściwie należało zagrać król G2, no ale wtedy można wrzucić szacha, no i jak ten król się cofnie, to w ogóle wieża B8 z zimną krwią. I A7 nie jest tutaj dobrym pomysłem, bo wieża B2, a po A8 hetman, król H7. I luzik arbuzik. Nie, nic ten hetman dodatkowy nie zmienia, ponieważ wieża z hetmanem na drugiej linii na 100% upolują tego białego króla. No nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby gdzieś tam przeteleportować tego hetmana do defensywy. Bardzo, bardzo ciekawy wariant. No i biały postanowił w trochę agresywniejszy sposób się obronić i zagrał wieża C3, czyli chce tutaj wieżą zabezpieczać, no i oczywiście maszerować dalej. I Duda powinien tutaj dać szacha na D4, żeby po król G2 zagrać wieża B8. No i teraz będzie wjazd na B2, no i ten król białego będzie miał realne problemy. Co ciekawe, jeszcze można tutaj zagrać taki ruch, no bo nie ma jak tego piona zatrzymać, no ale teraz szach, król G1 i bicie na C3. No i faktycznie tutaj hetman zostaje dorobiony, no ale są aż dwa piony w plecy w tej hetmanówce, więc no, pozycja i tak przegrana. Kurczę, no mało figur na desce, ale pozycja naprawdę nieziemsko, nieziemsko złożona. No ale Duda tutaj popełnił niedokładność. No nic dziwnego, mało czasu na zegarze. Przeciwnik zagrał król G2 i teraz Duda wrzucił wieża B8. I uwierzcie lub nie, ale to jest remis, bo można zagrać hetman B7. I teraz jest subtelna różnica, bo po biciu biały nie odbije, tylko wtrąci szacha. I teraz zagra tutaj. I nie ma takiej możliwości, żeby hetman przeszedł z szachami na linię B, żeby zdobył tego piona. No bo tutaj wieża kontroluje wszystkie pola, więc co najwyżej czarny może robić wiecznego szacha i partia kończy się remisem. No niesamowite, ale właśnie zawsze trzeba uważać na takie piony blisko pola przemiany, bo taki pionek to już jest 1/3, a może nawet 1/2 hetmana. To jest naprawdę gruby problem. Natomiast na 3 sekundach pan Żygalko nie znalazł tutaj prawidłowego podejścia, no i postanowił się obronić przed wjazdem tej wieży na B2. No i faktycznie się obronił, ale się nie obronił przeciwko wieża B1. No i tutaj po prostu przegrał. Chodzi o to, że no po A7 będzie mat w dwóch ruchach i ten król no nawet nie ma gdzie przetestować, tak? No bo czasami jeszcze gdzieś tam królem można zasuwać, próbować gdzieś tam schować się przed matem, no i przeciwnik musi się wykazać, no a tutaj nic takiego nie ma, No, prosty, prymitywny mat. Także szalona partia, naprawdę szalona partia. No i myślę, że sprawa jest jasna, że w tym momencie to widzowie uratowali Janka.